To jest ten dom.
Mhm.
Oprowadzę cię. Jeszcze nie dzisiaj mój, ale oprowadzę cię. Dokładnie. Tutaj będzie wjazd, tu jest wjazd.
Ja cię kręcę. Prawdziwa chata pustelnika.
Tak, zobacz, jest taka alejka wjazdowa, nie?
Mhm.
Przejdźmy tą alejką.
Tam też ktoś mieszka. I coś mnie gryzie? Au.
Tutaj musi być.
To jest przyszły dom Jurka.
Taki oczywiście na sobotę nie.
Jak znam życie, to Jurek go zrobisz i będziesz cały rok tu mieszkał.
Tak jest droga.
Wjazd do garażu.
Remont, remont, ale garaż to garaż. W ogóle jest ciekawy. Trochę po góralsku, nie?
No bo to góralski dom jest.
Widzisz? Nie ma żadnych sąsiadów. Jest spokój. Oto, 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 oto balkon. Poza tym woda. Poza tym ryby.
Wszystko. Widać wodę nawet stąd.
Jeden w jednym.
Wiesz, ja ci powiem, wcale go nie trzeba odnawiać, w środku zrobić ekstra, a z wierzchu zostawić taki jak jest.
Nie, nie, nie wiadomo, co jest w tym środku, nie?
No cóż, pewnie dużo zmurszałego drewna.
No, bo zawsze to zamykam. I ci, co chodzą tędy na ryby, nie zamykają.
No tak.
No ale no. Jest łódka.
To wyciągnięte.
No to kiedyś, jak się ci Jurek uda, to będziemy mieli gdzie przyjeżdżać na grilla.
Oczywiście, oczywiście. Będziesz miał wolny tydzień, to przyjeżdżasz, bierzesz klucze i mieszkasz.
I, i wędkuję, pływam.
I pływasz.
<laughs> Tak właśnie gniazdują wydry. Proszę Państwa. Te dziury wykopują nutrie i wydry nadrzeczne.
Ja w ogóle wykorzystuję trochę zimorodki.
Tak.
To, a tutaj jest zarwana, ktoś tam gdzieś znowu z nogami w las.
Aha. No a tak poważnie to są gniazda zimorodków.
Nie wiadomo, które, bo one, bo one, bo one, bo one się tak jakoś ukrywają.
Albo raczej ziemnorodków, bo pewnie już wyzimowały swoje młode i...
Nie, nie, przynoszą, przynoszą jedzenie, czyli
Tak? To znaczy, że to są tam jakieś...
tak, tak, tak.
O.
Może nam się uda zaobserwować.
No jak będziemy tutaj stali, to chyba żaden zimorodek do nas nie, przy...
Nie, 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 na pewno nie.
<laughs> nie przyleci.
Dobra, wracamy.
To a mogę tędy?
Tu nie ma jak.
No tak, cholera.
Ale wejście jest łatwiejsze niż wejście.
Nie zejście. No dobra. Teraz sfilmujemy pokazowe wejście.
Tak, łapiemy się tu prawą ręką, podciągamy się, wchodzimy. Trzy duże kroki.
A, jak się ma dżinsy, bo jak się ma skórę i pancerz, to raczej to tak łatwo nie.
A, zobacz. Zobacz, jaka ciekawa sprawa. Jakiś pies.
Aha.
Zobacz.
Próbował się dokopać.
Dokładnie. Wyczuł, zobacz. A, dobrze.
No to zakopać to.
I dlatego, i dlatego tam był ten przestrzał taki.
Mhm. Albo nie pies, tylko lis raczej.
Też może być.
No, ostatnie ujęcie. Nasze motory. Jurek.
Hej, pozdrawiam. Bądźcie z wami.
Dobra. Komary w tym roku są bardzo natrętne. Samochód czeka na przeprawę.
Tak.
Ile przeprawa kosztuje?
dziesięć złotych od y, osobowego samochodu, od motocykla siedem.
Mhm. Niezły biznes.
Tomasz będzie się przeprawiał. <laughs> Będzie się przeprawiał. Lina drży. Lina drży. To znaczy, że coś tam płynie. Coś się ciągnie. To jest przeprawa. Jesteśmy w Lubielu Nowym. Zgadza się, panie Tomaku?
Mhm. Ale my mamy podwodne motocykle, także jakbyśmy chcieli tam prze, przepłynąć, to
To możemy na motocyklu.
rurkę do ust i
To samochodzik czeka na, na przeprawę. My trochę w odwrotną stronę stoimy, ale dzisiaj nas przeprawa nie interesuje. Dopiero za jakiś czas. A w związku z tym, że nie mamy czasu, to będziemy się powoli zbierać, bo jeszcze musimy zobaczyć dwie rzeczy dzisiaj. Także pozdrawiamy i do zobaczenia.
spoko.